Hej, witam Cię w lekcji na temat wykresów z serią czasową lub inaczej mówiąc wykresów szeregów czasowych. W dzisiejszej lekcji dowiemy się więcej na temat tego typu wykresów, dlaczego warto wykorzystywać je w wizualizacjach i w którym miejscu na dashboardach warto jest je umieszczać. Przede wszystkim zacznijmy od początku. Wykresy szeregów czasowych to wydajne narzędzia do wizualizacji danych w czasie. Wykres szeregów czasowych wymaga pola daty jako wymiaru dla osi X. Może wyświetlać pojedynczą wartość w czasie lub rozbijać wartość na różne kategorie wymiaru, takie jak na przykład typ użytkownika lub kategoria urządzenia. Ten podział może ujawnić ukryte spostrzeżenia i trendy w danych. Stosując nomenklaturę zbliżoną do tej z tabel, to wykresy szeregów czasowych korzystają z pola daty jako osi X, tak jak już wspomniałem, oraz z metryki jako danych. Następnie można stosować wymiar podziału, aby dalej segmentować dane. Na przykład stosując podział ze względu na kategorię urządzenia, możemy zauważyć, jak na przestrzeni czasu zmienia się udział sesji z danego urządzenia w danym okresie. Taki wgląd w dane pozwala lepiej zidentyfikować punkty, na które warto zwrócić uwagę w czasie swoich analiz. Co również ważne, Looker Studio umożliwia porównywanie wartości z różnych okresów. Dzieje się to poprzez zaznaczenie opcji Zakres dat porównania, znajdującej się poniżej karty Konfiguracja wykresu. Możemy sobie zaznaczyć, tak jak wcześniej wspomniałem, poprzedni okres, kliknąć Zastosuj i w tym miejscu po kliknięciu opcji Poprzedni okres Looker Studio wygeneruje kolejny szereg czasowy w jaśniejszych odcieniach kolorów, które zostały wcześniej wybrane do wizualizacji głównego szeregu czasowego. Zastosowanie tej funkcji pomoże ocenić zmiany oraz trendy zachodzące w czasie, co pozwoli zidentyfikować ważne insighty dla analizowanego wykresu. Dość często używaną opcją w wizualizacjach serii czasowych w Looker Studio jest także zmiana szczegółowości dat. Looker Studio umożliwia wyświetlanie danych przy użyciu różnych stopni szczegółowości zakresu dat, takich jak tydzień, miesiąc lub kwartał, które możemy następnie przełączać w następujący sposób na wykresie. Musimy przejść do opcji Przejść do bardziej szczegółowego widoku i tutaj, jak widzimy, domyślny poziom szczegółowości dla naszego wykresu to data. Możemy jednak zmienić tę datę na na przykład rok i miesiąc. Jak widzisz tutaj na przykładzie, Looker Studio automatycznie dobrał nam do naszej wizualizacji lipiec i sierpień. Jest to spowodowane tym względem, że Looker automatycznie dobiera sobie ostatnie 28 dni do prezentacji danych. Jednak gdybyśmy zastosowali odpowiednią kontrolkę zakresu dat i rozszerzyli prezentowany przez nas zakres dat, to potencjalnie wykres wydłużyłby się na przykład do stycznia 2023 roku, jeśli oczywiście byśmy taką datę wybrali. Warte do dodania jest jeszcze to, że wykresy z serią czasową można wyświetlać także w formie słupkowej, co potencjalnie różnicuje te wykresy od wykresów liniowych. Słupki mogą być bardziej odpowiednie do wyświetlania danych z mniejszą liczbą kategorii lub większym zakresem dat, co ułatwia potencjalnie porównywanie ich wartości. Aby zmienić wykres szeregu czasowego na wykres kolumnowy, musimy przejść do karty Styl. Na karcie Styl musimy skierować się do opcji serii. Jednak ze względu na to, że mamy aż 4 kategorie stosowane na wykresie, musimy również zmienić serię liniową aż czterokrotnie. W tym celu zmieńmy najpierw serię pierwszą z liniowej na słupek, tak samo w drugiej opcji z linii na słupek. I tutaj, jak widzisz już w tym miejscu, aż dwie kategorie zmieniły swój rodzaj wykresu. W naszym przypadku jest to akurat mobile i desktop. Dzieje się tak, ponieważ zarówno mobile, jak i desktop są najbardziej liczną grupą w ramach danej kategorii. Looker Studio grupuje sobie tutaj nasze dane ze względu na to, ile danych mieści się w ramach jednej kategorii. Przejdźmy jednak dalej, klikając sobie dalej w serii trzeciej z liniowej na słupkową i w serii czwartej również z linii na słupki. Jak wcześniej wspomniałem, słupki mogą być bardziej odpowiednie do wyświetlania danych np. z mniejszą liczbą kategorii lub większym zakresem dat. Jak widzisz tutaj potencjalnie na naszej wizualizacji, już na pierwszy rzut oka widzimy, że sesji wywoływanych w ramach mobila jest więcej w sierpniu niż w lipcu. Co prawda jest to spowodowane zakresami dat, gdyż ostatnie 28 dni stosowane tutaj na wizualizacji bardziej zazębia się z sierpniem niż z lipcem, co potencjalnie jest powodem, dla którego sierpień wypada lepiej w porównaniu do lipca.